Ostatnio otrzymałam takie oto zapytanie o I S B N w odpowiedzi na moją rolkę. Różne informacje możesz znaleźć o I S B N-ie w sieci, ale powiem Ci tak, jeśli chcesz, by Twój e-book był profesjonalny, to nie, nie musisz go, tak jak tutaj napisała dziewczyna, oddawać prawnikowi do zapieczętowania. Jest parę rzeczy, które warto zrobić. Oczywiście mówimy tutaj o wydawaniu samodzielnym, czyli w self-publishingu. Po co Ci I S B N? Po to, by znaleźć się w Empiku, by znaleźć się na Legimi. Bez I S B N-u, już nie mówię o sprzedaży książki przez sieci, przez dystrybutorów. Bez I S B N-u, jak chcesz coś takiego sprzedać? To nie jest pełnoprawny produkt. Jak robić książkę lub e-booka? To robić porządnie i na poważnie. Bez I S B N-u, no sorry, poważnie nie jest. Więcej o technikaliach związanych z wydaniem książki lub e-booka, jak również promowaniem, marketingiem zarówno siebie pisarza, jak i naszego dzieła mówię na moim kanale na YouTubie. Link w bio. Nie przegapisz. Nie powinieneś.